Siema, z tej strony Jaguś. Witam was w kolejnym motovlogu. Dzisiaj króciutka przyjażdżka. Jedziemy sobie na Żabidołki, zobaczymy, co tam się dzieje. Ogólnie Żabidołki to nasz taki teren do treningów, można powiedzieć. No. A ten. Już pisałem do kolegi. Opony mam ogarnięte od niego. Są to używane opony, ale w stanie idealnym. Oczywiście myślę, że kolega mnie yy, z kasy nie skroi. On też ogólnie jeździ na enduro. Ma X C trzysta. Bardzo fajna maszyna, co idzie, to jest szatan po prostu. No. Tak więc... Yy, tak więc w piątek, czyli jutro jadę je odebrać. W sobotę montuję. Oj, coś czuję, że w lagach nie ma oleju. To też będzie do zrobienia. Całe szczęście, że opony nie gubię. Nie wyleciałem jeszcze z felgi. No, Cagiva jeszcze potrzebuje regulacji. To jest na pewno. Ale na razie... Na razie można docierać. Bo pewnie jak dotrę motorek, no to pewnie znowu trzeba będzie jakieś podjąć regulację tego. Kurde, dziady, dziady. <laughs> Tak, wczoraj byłem ogólnie nagrać motovlog. Nagrałem, słuchajcie, nagrałem, ale była taka mgła, Możemy sobie przejść. Zobaczycie, trzeba uważać na nory, bo tu zwierzyna grasuje. Że po prostu no nic nie udało się uchwycić. I nagrywam ten sam motovlog, co wczoraj nagrałem. I ja wczoraj tu się zdziwiłem, bo fajnie rozkopują to i coraz lepszy teren tu będzie do jazdy. No już nie jestem zaskoczony tym, <laughs> nie będzie mojego wow na filmiku. Ale widać, że fajnie, bo rozkopują, biorą stąd piach i będzie fajny teren do jeżdżenia, do trenowania, bo to naprawdę jest fajnie. O, jeszcze moje ślady wczorajsze. Dobra, to ogólnie chyba znacie te. To są żabie dołki. Tu s-, czekajcie, czekajcie. Ktoś jakby jest, kurwa. No tu trzeba uważać, bo tu zwierzyna, kurwa, grasuje. No. Chuj, ty, jadę stąd, bo ja nie wiem, boję się samemu tutaj być. Chociaż mam blisko do domu. <laughs> To jest dosłownie dwieście metrów. I my sobie tamtędy jeździmy. No, ale pewnie widzieliście już te żabie dołki nie na jednym filmie, bo jeździmy tu często, trenujemy i no, można nabrać techniki, wprawy, kurczę, kondycji, wszystkiego. I wygląda tu coraz lepiej, jak tak rozkopią aż tam, no to będzie po prostu bajka i fajnie jakby tu jakiś, kurde, <laughs> otworzyli ten do jakiś motopark, coś w tym stylu, ale tutaj nic ci takiego nie zrobią, bo to są syfy. Nie wiem, jedziemy dalej. Ja o, o czymś pogadam. Pogadam o tym może, bo też wiecie, że buduję tor motocross, e, enduro znaczy. I oczywiście są plany, żeby to ukończyć wszystko, ale czekam na brata, kiedy kupi motor. Czekam na kolegę, kiedy kupi motor i wtedy powiedzieli, że weźmiemy się ostro za ten tor. Ja już chciałem teraz, ale no niestety, samemu ja nic nie zdziałam. Pojedziemy tą drogą, co wróciliśmy. Nie będę się przez ulicę pchał, bo przecież enduro mam, to polami będę jeździł, nie?
No. I, są duże plany wobec tego toru. Yy, myślę, że nam się uda, bo już trzy lata go budujemy, no i kurczę, miesiące mijają, można powiedzieć. A ten, poprawiłem trochę kamerę, ale mikrofon niestety jest tak samo. Wczoraj był w innym miejscu, ale głos był tragiczny, więc zmieniłem teraz jak jest. Nie, muszę pomyśleć, może jeszcze dodatkową gąbkę nałożyć na to. Nie zgubiłem opony? O, ale mnie zarzuciło. <laughs> Mocno mnie zarzuciło. Myślałem, że się wywalę. Co jest? Czemu on mi tak przygazował? Czyżby się nagrzał? Na pewno się nagrzał, ale... Zapłon. Wyło- A, to ja wyłączyłem. Och, gorący. Ciekawe, czy dojadę tutaj do kolegi, to sobie zapalę papierosa i na chatę będę jechał, bo nie chcę go po prostu tak męczyć. Odpali mi normalnie albo coś obroty. Może paliwa już nie mam. Może tak być. Jest mało. Albo zapomniałem odkręcić. Nie, no jest odkręcony. A, normalnie działa. Ciekawe, czy jest. Ciekawe, czy jest. Akurat sobie odpocznie trochę. Nie wiem, czy mnie słyszał, czy nie. Zaraz zadzwonimy do niego.
Hello, darkness, my old friend.
Policja. <laughs> Ale dym.
Orange poczta głosowa.
Jeśli nie odbiera, jego strata. A mógłby się przejechać. <laughs> Dobra, jadę do, na tą Hawirę. No i z przypałem kończymy ten motovlog, więc <laughs> na razie, trzymajcie się, cześć.